Katownia powstała w drugiej połowie czternastego wieku jako średniowieczne obwarowanie głównego miasta w Gdańsku. Razem z wieżą więzienną stanowiła zespół przedbramia, inaczej barbakan, ulicy Długiej. Katownia została przebudowana w latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt trzy – tysiąc sześćset cztery przez Antoniego van Obergema. Dekoracje zostały wykonane przez Wilhelma van der Meera, między innymi rzeźba bezgłowego klucznika.
Andrzej Januszajtis, Legendy dawnego Gdańska. Duchy więziennej wieży. Najbardziej imponującą częścią przedbramia ulicy Długiej jest potężna wieża więzienna. Jej dolne kondygnacje powstały w okresie przed bitwą pod Grunwaldem, górne o sto lat później zniszczyła w tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym roku artyleria Batorego. Po ukorzeniu się miasta przed królem przyszedł czas na odbudowę. Dzisiejszy kształt nadał wieży Antoni van Obberghen, mistrz nad mistrzami wsławiony wybudowaniem dla króla duńskiego tak zwanego Zamku Hamleta w szekspirowskiej Elsynorze. Zamiast poprzednich czterech narożnych wieżyczek zaopatrzył dach w jedną centralną sygnaturę, a pod okapem otoczył wieżę grafitowym fryzem. Wśród wydrapanych w warstwach tynku ornamentów widnieją kartusze z datą rozpoczęcia robót tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć. Więzienie funkcjonowało w przedbramiu od tysiąc sześćset czwartego do tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Większość cel była w łączniku między wieżą więzienną i katownią i w samej katowni. Duże i jasne pomieszczenia na górnych kondygnacjach wieży były przeznaczone dla żołnierzy, którzy coś przeskrobali. Wyjątek stanowiła cela na pierwszym piętrze, nad bramą, zwaną Izbą Żałoby. Tutaj, jak czytamy w starym opisie, skazane osoby, które zasłużyły na śmierć, przez trzy kolejne dni muszą siedzieć, strzeżone dniem i nocą przez pachołków kata. Przychodzili też codziennie ksiądz, który odpuszcza grzechy i pociesza. Któregoś dnia miastem wstrząsnęła wieść o niesłychanej zbrodni. Rodzice zamordowali dziecko. Było chore i płakało po nocach, nie dając im spać, więc je zabili. Zbrodnia się wydała, odbył się proces. Wątpliwości nie było, wyrok zapadł szybko. Kara za tak ohydny czyn mogła być tylko jedna – ścięcie mieczem. Parę dzieciobójców osadzono w izbie żałoby. Pachołkowie do-, nie dopilnowali, w nocy oboje powiesili się na, wy-, na wbitym w sufit haku. Zwłoki szybko uprzątnięto i pochowano w niepoświęconej ziemi. Następnego dnia przyprowadzono do więzienia złodzieja. Mimo że schwytano go tuż po kradzieży, którą widzieli świadkowie, uporczywie twierdził, że jest niewinny, a znalezione przy nim sztuki złota ktoś mu podrzucił. Jako recydywiście groziła mu kara śmierci lub co najmniej napiętnowanie i wygnanie z miasta, ale warunkiem wykonania wyroku było przyznanie się do winy.
Należało poddać więźnia torturom. Było już późno, konieczny do tego kat mieszkał zbyt daleko, żeby go sprowadzić, więc trzeba było odłożyć sprawę do następnego dnia. Strażnicy mieli kłopot, bo wszystkie cele były zajęte. Wyjątkowo umieszczono więźnia w uwolnionej przez samobójców pary skazańców izbie żałoby. Cela była przestronna i stosunkowo jasna. Przez okienko od strony Złotej Bramy wyglądał księżyc. Złodziej położył się na pryczy i rozmyślał, co ma nazajutrz powiedzieć, by uniknąć tortur. Wkrótce zmęczyło go to i zasnął. Obudził go jakiś dziwny hałas. Powiał, przecią- powiał przeciąg, w celi zrobiło się zimno. Stołek, który wieczorem stał przy pryczy, przesunął się na środek pokoju. Stała na nim jakaś widmowa postać z pętlą na szyi, koniec sznura był zaczepiony na haku u sufitu. Druga postać krążyła jęcząc i szlochając wokół pierwszej. Zmartwiały z przerażenia złodziej wydał z siebie chrapliwy krzyk. Oba widma spojrzały na niego i pogroziły mu palcem. Tego już nie mógł zdzierżyć. Wyskoczył z łóżka, podbiegł do drzwi i zaczął w nie łomotać i krzyczeć: wypuśćcie mnie, przyznaję się do wszystkiego. Weszli strażnicy, zapalili świece, widma znikły. Tej nocy złodziej nie zasnął już snu, a rano powtórzył przyznanie się do kradzieży. Tortury okazały się zbędne. Usłyszawszy, co się stało, sędziowie wydali łagodny wyrok. Skazali go na chłosty na pręgierzu i oskarżyli. Jeżeli jeszcze coś ukradnie, czeka go stryczek. Od tej pory w izbie żałoby umieszczano opornych więźniów. Czasami wystarczyła sama groźba posadzenia w niej takiego przestępcy, by się przyznał do wszystkiego, co popełnił. Strach przed parą duchów był silniejszy niż obawa przed karą.